Cześć, z tej strony Ania z zespołu Dalarna. W dzisiejszym odcinku będziemy chodzić. E, Przedstawię Wam kilka czasowników, dzięki którym będziecie mogli powiedzieć po szwedzku, że chodziliście, stąpaliście czy kroczyliście. Zapraszam. Zanim zaczniemy na dobre, chcę jeszcze dodać, że film ten jest tak naprawdę częścią całej czasownikowej serii, e, która jest już na naszym blogu oraz na YouTubie. E, Przerabialiśmy już patrzenie, mówienie, pamiętanie. Koniecznie oczywiście odsyłam na bloga oraz na YouTube. Zatem att gå używamy, by powiedzieć o przemieszczaniu się krok po kroku naprzód. Dotyczy to zarówno ludzi, jak i zwierząt. De gick runt sjön på två timmar. Obeszli jezioro w dwie godziny. Måste du redan gå? Musisz już iść? Czasownik att gå ma tak naprawdę wiele znaczeń i nie są one związane tylko z przemieszczaniem się za pomocą nóg. Na naszym blogu znajduje się artykuł o najważniejszych szwedzkich czasownikach i tam znajdziecie wszystkie znaczenia tego słowa. Oczywiście link w opisie tego filmu. Att trampa. Kolejny czasownik również powinien być kojarzony bezpośrednio ze stopami czy nogami. Att trampa to postawić stopę na ziemi czy podłodze, deptać, nadepnąć czy też podałować. Efter ett år i utlandet trampade de åter svensk mark. Po roku za granicą ponownie postawili stopę na szwedzkiej ziemi. Hon trampade på min sko. Ona nadepnęła mi na but. Att träda. Ten czasownik możemy kojarzyć z czymś nieco bardziej oficjalnym, doniosłym. Na język polski możemy go przełożyć jako kroczyć czy też stąpać. Może dotyczyć nie tylko osób czy zwierząt, ale również oficjalnych dokumentów, które wchodzą w życie. Kungen trädde in i salen. Król wkroczył do sali. Denna förordning träder i kraft samma dag som det offentliggörs i Europeiska unionens officiella tidning. Niniejsze rozporządzenie wchodzi w życie z dniem jego opublikowania w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej. Att vandra to ulubiony czasownik podróżników, bo używamy go, jeśli chcemy opisać wszelkie, czy to górskie, czy leśne wędrówki. Att vandra, czyli wędrować, włóczyć się, iść na dłuższą wędrówkę. Jag älskar att vandra i fjällen. Kocham chodzić po górach. Vi har en lång väg att vandra. Mamy jeszcze daleką drogę do przejścia, do przewędrowania. I na koniec kilka dodatkowych czasowników. Att marschera, maszerować. Att tåga, marschera i tåg. Iść, maszerować gęsiego. Att promenera, Spacerować. Att glida. Sunąć, ślizgać się, często używane z partykułą sugerującą kierunek ruchu. Bort, fram, ifrån, in, isär, undan. Poruszać się równomiernie i ze stałym kontaktem z nawierzchnią często śliską. Att flanera. Włóczyć się, przechadzać się bez konkretnego celu. Att hasa. Człapać, włóczyć nogami. Att umgås. Najlepszym odpowiednikiem jest angielskie to hang out, czyli spotykać się i przebywać z kimś, widywać się.
To wszystko na dzisiaj, ale to nie wszystkie przykłady czasowników związanych z chodzeniem. Po więcej odsyłam na naszego bloga, do którego link znajdziecie w opisie do tego filmu. Do zobaczenia!